Lepiej jest, jak się podchodzi do niektórych rzeczy tak z pasją, a nie z przymusu. O, podawałem przykład grania na gitarze i tego, jak kiedyś na karate chodziłem. Że szybko mi się to znudziło, jak zostałem wepchnięty w takie struktury, które jakby nie bardzo mnie były w stanie zainteresować, tak wciągnąć w to. Pomimo tego, że wydaje mi się, że gdybym ten sam temat ugryzł z innej strony, to może zostałoby to w moim życiu na dłużej. I don't know. Po prostu tak jak grywam sobie na tej gitarce, to jest to fun. I dlatego robię to. Dlatego chce mi się to robić nadal i no nie wiem, jest to fajne, jest to ciekawe. Tak jakby jak sobie pomyślę o różnych takich momentach depresji czy coś, po prostu gorszych momentach w życiu, to jakby nieważne jaki jest dołek czy górka, to pozostaje takie samo. Jakby jestem w stanie zwizualizować sobie taki stan, w którym zwyczajnie nie chce się brać za to. Bo czasami faktycznie jest się tak zdołowanym, ale no nie wiem, akurat gra na gitarze jest dla mnie taka przyjemna, że to jest jak taka odskocznia, że nawet w tych kiepskich momentach po prostu czasami chwycę i gram. I fakt, że progresuję w tym, to daje swego rodzaju chęć do życia i tak dalej. Że nieważne jak inne pułapy w życiu mogą być nie najlepiej, tak tu zawsze mogę zrobić ten progres. Tak wydaje mi się, że tak jest z wieloma dziedzinami, nie? Że po prostu no daje to jakiś cel w życiu. Nawet jeśli, nie wiem, nie wiążesz sobie z tym szczególnie przyszłości, nawet jeśli to jest jakaś taka mała rzecz dla ciebie, twój mały mini ogródek umiejętności, który tam sobie, wiesz, pielęgnujesz i tak dalej, to still jest to coś, co trzyma jakby przy tej lepszej perspektywie na życie. Gdzie bez tego mogłoby być tak, że życie może się wydawać bez sensu po prostu. Bo jakby tak, życie jest bez sensu, ale można mu nadać różny sens, nie? Załóżmy, niektórzy ludzie tak pomagają po prostu innym, nie? To jest ich sens, to jest ich taki motywator do dalszego działania. Tak samo może być pewne formy samorozwoju.
Też mogą mieć taki skutek, nie? Że po prostu, że chce się żyć, że daje to taki sens, takie poczucie czegoś. I guess pomaganie innym to jest bardziej poczucie, że jesteś potrzebny. Tu to jest bardziej taka osobista rzecz. To też jest ciekawe, bo wydaje mi się, że jeśli stworzysz sobie siatkę takich rzeczy, przy których wykonywaniu czujesz się potrzebny, albo czujesz, że właśnie, że ewoluujesz, że nieważne jaki kiepski jest dzisiejszy dzień, to jutro możesz wrócić do tej rzeczy i możesz stać się o ten jeden krok lepszy i to daje ci jakiś taki chęć do życia. Jeśli to jest coś, co faktycznie tak grało w twojej duszy, co faktycznie chciało się robić i nie jest to zrobione z przymusu, nie wiem, załóżmy, że komuś w ogóle nigdy nie przyszło do głowy, żeby grać na gitarze, ale ktoś podsunął ten pomysł i teraz ta osoba zwyczajnie chwyta to, bo ktoś polecił to tej osobie, że a, to zajmij się czymś takim, może nie wiem, na przykład ja tak czasami mówię niektórym ludziom, którzy się czują tacy, no, że ich życie jest takie meaningless, czasami im doradzam, to może naucz się grać na jakimś instrumencie, ale to nie będzie miało takiego samego efektu jak dla kogoś, kto faktycznie zawsze chciał to robić. Wydaje mi się, że to jest ważny składnik tego, że później, że to jest tak ważne w twoim życiu, że to musi jakoś grać w twojej duszy. Chodziło mi o to, że jeśli zrobisz sobie siatkę z takich czynności, które sprawiają, że albo czujesz się właśnie potrzebny, że robisz coś dla innych ludzi, albo ewoluujesz, to później łatwiej jest uniknąć tych takich głębszych stanów depresyjnych. No i tak jak mówię, no tak samo jest z różnymi rzeczami, sztuki walki i tak dalej, nie? Dużo osób mówi, że to im ratuje życie. To zależy też, jaki właśnie masz temperament, jaką osobą jesteś. Mega fajne jest to, jak widzę teraz, jak niektóre osoby o podobnej... To jest tak fantastyczny proces, jakby no nie dla każdego może to być interesujące, ale ja zawsze czułem jakieś takie właśnie powołanie może? Nie, może to jest właśnie to, może ja się ostatnio czuję bardzo dobrze z własnym życiem, bo dużo rzeczy się jakby doprowadziłem do zbieżności moich czynów z moimi wartościami. Jest coraz mniej takiej dychotomii we mnie, znaczy dychotomia to chyba nie jest odpowiednie słowo, takiego dysonansu, gdzie jestem rozrywany w dwie strony, które są przeciwne, jakby nie można być tym i tym, dlatego powoli zaczyna się to składać w taką jeden kierunek i jakoś bardzo dużo ściągnęło to takiego ciężaru jakiegoś psychicznego z mojej głowy. Nie jestem już taki rozerwany, to jest taka jedność w tym wszystkim. I nie zaniedbuję tych rzeczy, które faktycznie uważałem za jakieś takie swoje pasje. I nie dziwię się, że ktoś może być w jakimś stanie depresyjnym, jeśli nie robi takich rzeczy, bo to nawet nie chodzi o to, że Tu chodzi o to, że idąc w te rzeczy, przyjdą do ciebie takie doświadczenia, które budują cię na duchu. I tu nawet nie chodzi o to, że nie robiąc tych rzeczy jesteś... Fuck. Nie wiem, jak to do końca przekazać. Tu chodzi o to, że bez tego budowania na duchu, które kryje się za iściem w stronę tych swoich pasji, ciężko jest przetrawić ten taki ciężar egzystencjonalny, z którym jakby każdy musi się zmagać. Jeśli nie robisz tego, co tam właśnie gra ci w duchu i nie dostajesz feedbacku za to i nie jesteś jakby, nie czujesz właśnie, że jesteś w fajnej korbce życia, no to wtedy te takie poczucie śmierci za życia cię dosięga jakby, dogania cię jakieś takie cierpienie, które nie jest znośne, jeśli nie masz czegoś, dlaczego warto cierpieć. Bo teraz jak właśnie zacząłem nagrywać i tak dalej i widzę feedback od niektórych ludzi, jakby nie, to jest, tak napawa mnie po prostu czymś takim, bo zawsze miałem z tyłu głowy, że chciałbym coś takiego robić i teraz to robię i okazuje się, że ludziom się to podoba i to nie chodzi o to, że ludziom się to podoba, to chodzi o to, że ludzie też widzą w tym wartość, że jakby to moje przeczucie nie było aż takie szalone czy coś, nie było takie bez sensu. Wiele osób mogłoby mi powiedzieć, że stary, kurwa, nie wiem, to tym chcesz się zajmować? To jest, tak nie wiem, spojrzeć z góry na coś takiego. I chuj tym ludziom w dupę. Kurwa. Jebać wszystkich takich hejterów. Bo to jest bardzo fajne po prostu, jak się coś takiego robi i nagle, nie wiem, ostatnio ktoś... Ziomek, który nagrywa swój kanał, nazywa się Siła Umysłu. O podobnej tematyce, o której gadamy na Miłego Wieczorku, jakby tak dał feedback i potencjalnie może kiedyś nagramy coś razem, z czego byłbym taki fuck, fantastycznie. Inna jakaś osoba powiedziała, że dawno nie widziała takiej comforting, czyli nie tyle, że komfortowej, tu chodzi o to, że takiej miłej, takiej, że po prostu oglądając to czujesz się komfortowo, konwersacji, nie? I to jest no, mega, mega dużo dla mnie znaczą takie rzeczy. Taki feedback właśnie. So I don't know. I'm just saying.
Po prostu wydaje mi się, że bez tego cokolwiek ty chciałbyś robić w życiu, jeśli nie robisz tego i nie otrzymujesz tego feedbacku od życia, od zewnętrznego świata, no to nie jest tak łatwo przebrnąć przez to życie. Może się faktycznie wydawać, że świat jest kurwa taki przeciwko tobie, jest zły czy coś, jest kurwa bez sensu i wszystkie negatywne rzeczy, które się z nim wiążą, nie widząc tej drugiej strony medalu, która nadaje życiu piękna. Słuchaj, ja bardzo, bardzo zachęcam do cokolwiek siedzi ci w duchu i jakkolwiek twoje środowisko obecne ocenia ciebie na bazie tego, że nie powinieneś tego robić, bo X, Y, Z, bo im wydaje się to być śmieszne. Czy chcesz być kurwa raperem, czy chcesz być, nie, reżyserem filmowym, czy kimkolwiek tam kurwa chcesz pisać książki, ale ktoś uważa, że to jest śmieszne, to nawet rób to po cichu, tak jakby, żeby nikt tego nie widział i fuck them all. Nawet jeśli coś robi się średnio, nawet jeśli coś robi się, można by powiedzieć, chujowo, że dużo osób by mogło powiedzieć, że a, to nie, no nie jest na poziomie bla bla bla. No i co? Jakby jeśli ty się czujesz dobrze z tym, że siebie wyrażasz w ten sposób, fuck it, rób to. Dajcie lajka. Bardzo pomaga mi to w algorytmie.